Cmentarz wojenny nr 4 jest zabytkowym cmentarzem z okresu I wojny światowej, zaprojektowany przez Duszana Jurkowicza i Adolfa Kaszpara. W formie czterolistnej koniczyny znajduje się w miejscowości Grab w gminie Krempna. Cmentarz znajduje się na szczycie wzniesienia tuż obok granicy ze Słowacją. Zajmuje powierzchnię 16 arów. Naprzeciw wejścia głównego, zbudowanego z ciosanego kamienia, znajduje się rekonstrukcja pierwotnego pomnika w kształcie wieży kościoła łemkowskiego. Obecny pomnik jest mniejszy i uproszczony. Został postawiony w czasie rekonstrukcji w 1995 roku. W kamiennej podstawie gontyny umieszczona jest tablica z inskrypcją w języku niemieckim. W tłumaczeniu na język polski brzmi następująco. Jeśli ważyć chcecie ofiary tej wojny do sławy i honoru na drugiej szali, dołóżcie jeszcze odrodzoną duszę narodu, a szala z tym, co utracone, z łatwością się uniesie. Na bocznej ścianie podstawy pomnika umieszczone są tablice w języku niemieckim i polskim upamiętniające remont tego cmentarza. Ten cmentarz żołnierski nr 4 odnowiony został w latach 1992-95 przy współpracy polsko-austriackiej, w szczególności z udziałem gminy Krempna i żołnierzy 54. Pułku Obrony Kraju ze Styrii. Ogrodzenie cmentarza to wał ziemny obłożony kamieniem. Wejście przez kamienną sklepioną bramę. Kiedyś zarówno mur ogrodzeniowy, jak i brama przykryte były gontem i dachem, jednak nie zachował się do chwili obecnej. Na cmentarzu znajduje się 53 groby indywidualne i 31 zbiorowych. Na mogiłach ustawione są drewniane krzyże modrzewiowe zwieńczone oblachowanym daszkiem. Na krzyżach emaliowane tabliczki z nazwiskami poległych i pochowanych żołnierzy.
Na czterech większych krzyżach narożnych umieszczono tablice z inskrypcjami. Bóg zlitował się nad nadmiarem naszych ofiar i pozwolił wzejść nad naszymi grobami słońcu zwycięstwa. Drugi krzyż. Zatrzymajcie się, może wśród nas jest ktoś, którego kochaliście. Trzeci krzyż. Pełna wdzięczności i dumy uwolniona ojczyzna pamięta o swoich wiernych, bohaterskich synach. I na czwartym krzyżu. Wierni przysiędze, wierni miłości do ojczyzny, pobudzeni gniewem staliśmy się bojownikami i zwycięzcami. Na cmentarzu pochowanych jest 141 żołnierzy poległych w listopadzie i grudniu 1914 roku oraz w pierwszych miesiącach 1915 roku. Wśród tej liczby jest 104 Austriaków z 18 Pułku, 27, 16 Pułku, 43, 5 Pułku Landwery oraz 37 Rosjan, z których z jednego z przynależności pułkowych jest znana. Na chwilę obecną, listopad 2019 roku, cmentarz jest w dobrym stanie technicznym.